Boże, gdzie ten Maciek? Ja nie wiem.
Nie wiem.
Może wiadomości włączymy, co? Może coś tam powiedzą, może. Kto to? No jest.
Maciek, dziecko! Gdzieś ty był tyle czasu?
A cze- czemu ty go bijesz?
Chodź do dziecko moje kochane! No bo wiesz no! Gdzie ty byłeś no?
Gdzieś ty był? Po co ci to potrzebne?
Czekajcie, już.
Co ty tutaj masz?
Już wam wszystko mówię.
Wszędzie cię szukaliśmy.
Ech. Byłem w szkole.
W szkole? W wakacje?
Tak.
Po co żeś tam polazł? Przecież szkoła jest zamknięta.
Jak wam powiem, że się stęskniłem za szkołą, to nie uwierzycie, co nie?
No raczej.
Ale masz telefon, tak? Wiadomość jakąś wysłać!
No ale bateria mi się skończyła.
Ale z początku był sygnał.
Nie odbierałeś wcale!
Ko- Słuchaj, ja ci powiem tak, krótko. Skończyło się. Komputera nie masz. Yy... Do końca wakacji nie ma komputera, telefonu i zapierdziela ze mną na warsztacie pomagać mi.
Ale dacie mi w ogóle powiedzieć, do, co, co mam do powiedzenia?
No mów.
No bo poszedłem tam, bo w tamtym roku szkolnym pani od matmy wzięła mi, zabrała moją własność i chciałem ją odzyskać.
No. To ty się włamałeś do szkoły?
Nie moja wina, że szkoła jest zamknięta akurat wtedy, kiedy mam czas.
Boże, ja nie wytrzymam z tym.
I tak w szkole siedziałeś cały czas?
No bo zaczął się ochroniarz kręcić, no to wiesz, także musiałem czekać, żeby aż on pójdzie.
Matko boska. Ale nakrył ci ktoś?
Nie.
No w sumie nie, no bo przecież policja nic nie wiedziała o tym, nie? Matko boska, dzieciaku, ja z tobą nie wytrzymię.
Maciek, żeby mi to było pierwszy i ostatni raz, bo normalnie nogów w dupie nie masz następnym razem!
Nie no, więcej już, już nie mam po co się tam włamywać.
Tak czy siak, do końca wakacji masz szlaban.
Aha. Eee, to idę sobie pograć.
Jakie pograć? Nie ma komputera, zabrałem ci.
Jak to zabrałeś?
Normalnie.
To idę do kolegi.
Gdzie? Masz zakaz siedzieć w domu, tylko yy, możesz wychodzić na 8 godzin ze mną pomagać mi w warsztacie. I sio do pokoju, już. Porządki robić, ja zaraz przyjdę sprawdzić. Raz, dwa.
Uwaga, dla tych, którzy oglądają do końca, yy, mam dla was, widzowie, wiadomość, bo w tą niedzielę chcemy wam zrobić Q&A. Dlatego też pod tym TikTokiem dzisiejszym zostawiajcie pytania w komentarzach. Najciekawsze z nich wybierzemy. Co nie, prezes?
Tak jest. Słuchajcie, on dobrze mówi. Nie zawsze, nie zawsze jest taki zły.
Ile tych ekipy tam bierzemy? Z 10, 15?
No, jakoś tak.
Coś, to, coś takiego.
Coś takiego, no. Także zapraszamy, zachęcamy i dla tych oczywiście, co zawsze oglądają filmiki do końca, bo będą wiedzieli o co chodzi.
Dokładnie. Taki bonusik od nas.
Także pozdrawiamy, trzymajcie się.
Pozdrawiamy, trzymajcie się. Elo.